trzydziestego pierwszego maja na placu przy stadionie odbywa się festyn z okazji Dnia Dziecka. Zapytaliśmy kilkorga dzieci, jak im się podobało. Jak się nazywacie?
Ania.
Ala.
Podoba wam się festyn?
No bardzo fajnie, na przykład lepiej niż tam w Łapinie. Trochę jednak mało atrakcji tam było.
Fajnie jest, śmiesznie.
Jakie przyrządy najbardziej wam się podobają?
Nie wiem, mi szczerze wszystko się podoba.
Filiżanki, zjeżdżalnia.
Podoba wam się festyn?
Tak!
Michał. Kacper.
Podoba wam się festyn?
Tak. No pewnie.
Jakie przyrządy wam się najbardziej podobają?
Eee, <laughs> ta skakalnia jakaś. Ta skakalnia jakaś i te safari dla małp.
Jak się nazywacie?
Agata. Oliwia. Kajetan.
Nadia. Jakie przyrządy wam najbardziej się tu podobają?
Y, szczególnie to takie duże do skakania. No jest najfajniejsze. No to, to, to fioletowe takie jest, no. No tak samo, to różowe.
Mi się najbardziej podobały filiżanki.
Podoba wam się ten festyn?
Y, tak, bardzo. Tak, bo są darmowe batoniki i woda. <laughs> No tak, jest super.
Mi się bardzo podoba.
E, Co sądzi Pani o organizacji tego festynu?
Jest fantastycznie. Tak jest, dzieci świetnie się bawią.
Fajnie, dzieci się bawią, zadowolone, latają z jednej zjeżdżalni do drugiej zjeżdżalni.
Myślę, że to bardzo fajna sprawa, bo dzieci, jak widać, są bardzo zadowolone.
Wie Pani co, dopiero przyszłam na ten festyn, więc ciężko mi powiedzieć, ale widzę, że jest dużo atrakcji dla dzieci, więc chyba jest świetnie.